Dżokej Jerzy Ochocki. Podobnie Elza również jest z Jaroszówki.
Dobrze, wszystkie konie weszły.
W prywatnej hodowli jest Czcionka i Leading Rule.
I ruszyły.
I ruszyły. Dobrze przyjęła start Elza i ona jest na prowadzeniu.
Rule galopuje.
Ale już Elzę wyprzedzają Czcionka i Jason. A dużym kołem przesuwa się Karateka. Z tyłu daleko za stawką Leading Rule.
Czcionka.
A na przedostatnim miejscu Jenawia. I za moment wyjście na prostą finiszową. Wyprowadza Czcionka. Czcionka, Elza finiszują Jason i Karateka. Czcionka. Czcionka z Elzą. Elza, Elza, Czcionka, jeszcze tam zacięcie walczy Jason. Elza, Jason i Czcionka. Elza, Jason i Czcionka, te trzy konie walczą o zwycięstwo. Ale chyba Czcionka już nie Elza. Elza i do której się dobiera Jason. Elza z Jasonem, Elza i Jason, Elza i Jason i w celowniku pierwsza Elza, drugi Jason na trzecim miejscu, Czcionka na czwartej pozycji Leading Rule.